Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
To jak wczoraj mówiliśmy, jedziemy do Biedronki.
Tak, zobaczymy, czy są te, te, czy u nas są jeszcze te ekspresy. Czy nie ma? Zobaczymy.
No, u nas pada śnieg.
I jest zero.
No.
I jest zimno. Tak bardzo nieprzyjemnie jest.
No zimno nie jest.
Ja mi jest dzisiaj zimno. Tam na wylot, co nie jedziemy, zobaczyć do tej dużej.
Tak, zobaczyć.
Do tej dużej.
O!
Co się tu stało?
Ktoś leży. Widzisz, policja sprawdza.
Tak?
No, ktoś tam leżał na rondzie.
Mm. Pada śnieg, zimno.
Jest mokro.
No mówię, że jest okropnie nieprzyjemnie.
Dzisiaj Majcia pospała długo, całą noc prawie, do siódmej.
Długo dzisiaj. No i nie prosiła wyjść na dwór.
Gdybym się nie ruszał, to może by jeszcze spała.
Tylko, tylko ja z nią o dwunastej byłam.
No. Ale to i tak długo spała.
No. Tak, tak, wiem. Bo potrafi spać tylko trzy godziny.
Trzy, cztery.
Tak mówię, coś mi ten, a ja sobie nie odpięłam tutaj kurtki. Na dole.
Fasolka pyszna.
Pyszniutka.
Będziecie mieli dzisiaj. Dzisiaj. Dla was to wczoraj.
Wczoraj. Wczoraj, no, dla nas to dzisiaj.
<laughs> Pan buta zdjął. <laughs>
Ludzie, normalnie mam tak, jakbym miała katar. Mam taki nos zapchany. Mam nadzieję, że to nie katar.
No co to jest?
Nie wiem, tylko może dlatego, wiesz, że wyszłam na zimne, co nie? Bo nie chciałabym mieć kataru.
A jak leci z nosa, to jest katar.
No tak, ale czasami leci z nosa, jak wyjdziesz na zimne. Nieraz jak do lasu pojedziemy, to też leci katar, ale to tylko w, kiedy jesteś w lesie, co nie? Jak jest zimno. A tak nie.
Mhm.
Oj, ta Becia to filozof taki, że... No filozofka taka mała. Czy nie mała?
Artek, ty mnie nie denerwuj dzisiaj.
Stwór. Mało, bo chlapiesz.
To nie ja.
To nie jest samochód, nie?
Nie, to ten, kto nie, to kogo jest droga, to chlapie, bo powin, nie powinno być takich dziur. W końcu chyba podatki płacimy w paliwie, co nie? No, to jest na drogi.
A kurczaki, ten tu wjechał. Jedzie coś? Jedź, ale zdążymy.
Jedzie.
Nie.
Wiem.
Teraz już nie.
No ja się zatrzymam, on ma pierwszeństwo.
No ja wiem, bo on jest na głównej.
Ja mogę teraz przejechać.
Możesz przyjechać?
Tak.
Becia.
I patrzę, jakie mają te światło.
O nie, o, teraz mają dopiero, mają zielone.
No, zielone.
Kurde, ktoś tam leżał na rondzie, ciekawe. Kobieta, widziałeś, w letniej kurteczce, takiej cieniutkiej, się wybrała.
No.
Tam też coś miga. Ale tam coś robią. Śmieciarka.
Śmieciarka? Coś mi się zdaje, że chyba okularów nie masz.
No nie ma.
No, bo to nie śmieciarka.
No nie, no co ty mówisz, że śmieciarka? To roboty drogowe, patrz ile ludzi już od rana.
No, tu zawsze jest tyle ludzi.
A tam chyba wjechać z tyłu. Tam sobie przynajmniej można nawrócić, co nie?
Mm.
No, za tamtym Audi jest miejsce. Oplem, nie Audi. O. No niestety.
Nie ma. Pani powiedziała, że było tylko kilka i poszło z samego rana. Co jest dla mnie troszkę, słuchajcie, nie tak Biedronka robi, ponieważ się ogłasza, tak, to wszystko. A my jesteśmy o godzinie dwunastej w południe, to nie jest, że jesteśmy o osiemnastej, tak, dziewiętnastej, no już może nie być. Zobaczymy jeszcze do tej jednej, jeżeli tam nie będzie, to brzydko, brzydko, po prostu brzydko robi Biedronka. Bo robi z ludzi wariatów.
A ludzi tyle, że szok.
No.
Wiesz, pozachęcali.
No. Tędy chyba pojadę, co nie?
No nie wiem, czy tędy. Dobra, jak chcesz.
Naprawdę. No zobaczymy jeszcze tam. A ciekawe jak u was. Piszcie, czy ktoś był, zobaczył, czy ktoś kupił.
Czy w ogóle widział?
Tak, czy ktoś widział.
Ten pies biegł stąd. Jakoś wyszedł.
Nie wiem, który pies, Artek, ja nie mam ten. Nie patrzę na drogę, a nie na psa. Jedna z was chyba napisała, że...
O!
I teraz jak ja mam tutaj, powiedz mi, przyjechać, bo ja nie wiem.
Musimy poczekać.
Nie jestem w stanie tutaj.
No, nie, zakręt.
Pan ma chyba ten. Bo panu bardzo pić się chce. Widzę. Kto chce, niech jedzie, ja nie jadę. Jest podwójna ciągła, a ja nic nie widzę. Aż proszę bardzo.
No, panowie śmieci załadowali i pojechali. Papier.
No. No to by był.
No czekaj, bo on tu staje teraz. Tu to się zmieścimy, o.
Ale tu ja widzę.
No, tu przynajmniej widać.
A tam, a tam nie było po prostu nic widać za tego muru. Także jedziemy, zobaczymy, czy tam będzie, czy nie.
Ciekawe, nie? O, na rybach ktoś jest.
Jezu, tak zimno.
To twardziel. No, w taką pogodę minus jeden.
No, nie, dlatego mówię, że jest zimno. A, właśnie, ktoś mówił, yy, bo patrz, zaczęłam i, i, i nie skończyłam. Że mam podzielną uwagę, że potrafię rozmawiać i prowadzić samochód i patrzeć, yy, co się dzieje na, na ten, na ulicy, co nie? Powiem wam, że jest to dość trudne. Nie będę ukrywać, nie jest to nic łatwego. A i to jest tak samo, jak nagrywam dla was filmy o gotowaniu. Ja, ja nagrywam i robię i od razu muszę mu, i od razu mówię, tak? Komentuję to, co robię, ile czego daję. To jest bardzo trudne, naprawdę, dlatego, że ja mam tylko jedną jakby N- Nie, nie ma poprawek tutaj. Nie ma po prostu. Ja muszę od razu powiedzieć i koniec, bo, bo drugiego ciasta już nie będzie. Drugiej potrawy już nie będzie. E, większość filmów, jak sobie zobaczycie o gotowaniu, to większość osób nagrywa, a później podkłada dźwięk. Więc oni oczywiście mówią ładnie, płynnie. Dlaczego? Bo to można powtarzać w, nieko- w nieskończoność. E, może przesłuchać, wyciąć znów dźwięk, znów podłożyć. A ja po prostu nagrywam na żywo. Na żywo, tak po prostu jak, jak gotuję w kuchni. I dlatego właśnie nieraz są pomyłki, za co oczywiście przepraszam. Nieraz są przejęzyczenia, gdzie ty musisz wtedy właśnie napis wstawiać, tak? Że ten, albo w opisie filmu jest, że coś źle przejęzyczyłam, albo coś takiego. Ale to tylko dlatego, że to idzie na żywo, tak jakby. Ja po prostu na żywo nagrywam. No gdybym, tak, no gdybym miała tak jak większość y, ci, co prowadzą y, kulinarne programy i miałabym y, podkładać głos, no to oczywiście to, to było pięknie i ładnie, ale to już by było nie to.
Tak?
Takich kanałów, co podkładają głos, jest bardzo dużo. A tutaj wszyscy się czują, jakby byli ze mną w kuchni. Tak jak nieraz ktoś pisze, Boże, czuję się tak, jakbym była z koleżanką w kuchni i z tobą gotowała. No bo tak macie się właśnie czuć. Po domowemu.
A tak jak ja? Potrafię oglądać telewizor i robić napisy do filmu, nie? Jednocześnie.
No.
Ja to już w ogóle mam tak podzielną, że szok.
Słuchajcie, dla, dlatego na przykład robimy napisy do filmów i nieraz jak gdzieś się pomylę, to w napisach jest yy, po, tak, tak jak ma być, jest poprawnie.
Tak jak ma być. A ja oglądam telewizor i jednocześnie robię napisy. <laughs> Robię tylko na kanał Beci, bo to jest tak czasochłonne, że szok napisy.
No. Tak, dlatego też nie mamy napisanych przepisów, bo jeszcze jakbym miała pisać przepisy, nie, to, to, to ja już nie, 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 nie dałabym rady po prostu.
Nie no, to już trzeba by mieć tylko to robić, nic więcej. A my mamy jeszcze dwójkę dzieci, nie?
Nie, to po prostu Artek to jeden, y, fasolka po bretońsku była kręcona dwa dni.
No.
Y, I teraz wyobraźcie sobie, że jeszcze miałabym to wszystko spisać. To by był trzeci dzień.
No.
A YouTube naprawdę nie płaci tyle, żeby ten, żeby poświęcać aż tak dużo czasu.
Dzisiaj nasze stwory o wpół do siódmej były tak głodne, że szok, jakby nie jadły tydzień.
Ci, co mają milionowe wyświetlenia, oni zarabiają, to oni sobie ludzi za...
Oni mają ludzi do tego.
Tak, oni ludzi zatrudniają.
Oni filmów sami nie obrabiają.
Tak, on ma ludzi, on jego stać jest za, zatrudnić.
O, jego ktoś nagrywa, jego ktoś obrabia filmy, wrzuca.
Tak. Filmy, tak.
Pan ma czas, bo on pracuje osiem godzin.
Tak, więc on ma czas, więc jedzie dwadzieścia na godzinę, bo jemu się nie spieszy.
No gdzie mu się spieszyć? On do czternastej pracuje.
No ja ciebie, no Artek, no ale piętnaście na godzinę?
To tak jak ja... To tak jak ja pracowałem. Prędkość patrolowa dwadzieścia na godzinę.
Tu nie ma dwadzieścia.
No, trzy razy objechali Żagań i po patrolu. <laughs> Co nie? I patrol zaliczony. Jaki ładny autobus M Z K.
Ja ciebie, normalnie ja bym usnęła za...
Ale zasuwa, nie?
Ta, ja bym usnęła za kierownicą w takim tempie.
Zasuwa, że hej. Jeszcze tu stanął. Ale przecież zmieści. O, tu już by się nie zmieścił. Patrz, to jest wężej.
No.
Jak tam na początku też ludzi. Ale to nic, pójdziemy, zobaczymy.
Idziemy, zobaczymy.
I później pójdziemy tu z naszą ciumą.
Tak. Żeby sobie pociągnęła.
No i dobra. I co? Widzowie? Mamy to! <laughs>
<laughs> Mamy.
Fuks!
Fuks. Becia znalazła.
Wystawili rano tylko dwa.
Dwa. Poszłam do pani, no bo szukaliśmy. Poszłam, znalazłam panią tam, która pracuje przy półkach i pytam się, czy są jeszcze te ekspresy te tanie, co, co właśnie reklamowali. Ona mówi, no były jeszcze dwa. No ale tak, <laughs> no chyba tak.
No, czyli było w ogóle były dwa. No.
I jak to się nazywa, słuchajcie, poszłam z nią, ale ona popatrzyła, mówi, że, że nie, że bardzo przykro, ale już nie ma.
Czekaj. Czekaj, bo jeszcze jeden jest.
No bo nie było. Pani poszła, a ja mówię, a to ja jeszcze zobaczę, jeszcze raz, bo pochodzę tam, zobaczę. I słuchajcie, poszłam, chodzę tam, zaglądam sobie pomalutku, a ktoś przestawił ten jeden za butelki. Podejrzewam, że tak by go nie było. Ktoś go przestawił po prostu, czy pchnął, czy przestawił, no, no nie wiem, no ale stał za butelkami i go nie było po prostu widać.
Także wzięliśmy. Były czarne i szare. No niestety wzięliśmy szary, bo czarnego już nie było. Ale to nic nie szkodzi.
Cena.
No, no niecałe pięćdziesiąt złotych.
No, czterdzieści dziewięć złotych, a normalna cena trzysta.
trzysta. Ta i...
I nic nie trzeba było kupować.
Nie, nic. Także fajnie.
Także później wam pokażemy, jak wygląda.
No i po, porównamy z tym starym, który mamy.
O, no, wielkość i w ogóle.
Tak. Także no udało nam się. Ale to nie fair, wiecie, że, że tak mało.
Że po dwa wrzucają na sklepy.
Tak. I podejrzewam, że gdyby nie to, że ten był y, schowany, to byśmy go nie kupili.
Schowany. No na pewno.
I fajnie, bo cena była dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, tylko y, jedna taka duża jakby naklejka y, na górze nad stoiskiem było, że tu jest y, ta, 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 ten rabat, ten, te siedemdziesiąt czy siedemdziesiąt pięć procent.
No. No i na czytniku też nie wchodził, nie?
Nie, nie wchodził.
A, na czytniku nie wchodził. Na czytniku w telefonie wchodził jako dwieście złotych.
Tak, to w ogóle cał, całkiem w ogóle po chińsku.
W ogóle jakoś po chińsku.
Patrz, nie ma Biedronki.
Aha, Biedronkę nam zamknęli.
Chyba remont będzie może.
Może będą powiększać.
Tak, bo Biedronkę nam zamknęli, słuchajcie. Co to się stało?
Ale ona niedawno była remontowana. A pan myślał, że nie widzimy, nie?
Tak.
I witajcie w kuchni. Mamy już wieczór. Becia coś tu testuje.
Tak, porównuję ten. To są z Biedronki. Kokos migdał.
Mhm.
Mm. Tu są kawałki mm, tego, migdałów takie.
Mhm.
Takie płatki migdałowe, o. I próbuję ten, frutti. To też jest chyba, no, no to jest Biedronki, o.
Tutti.
Tutti, tutti frutti. Kokosowy.
Mhm.
Kokosowy. I powiem wam, że jak zawsze lubiałam ten, tak ten mi chyba lepiej smakuje. Albo nawet na równo. Ale jeżeli...
Są podobne, ale dobre, bo ja już próbowałem.
Tak, ale, ale naprawdę dobre. Także jeżeli ktoś lubiał ten, to może sobie spróbować ten, bo jest naprawdę dobry.
No.
Mhm. No tak myślę, żeby wymyśleć jakieś ciasto na bazie tych takich jogurtów.
Albo tego, albo tego. Albo zmieszam. I na pewno coś wymyślę. Tak, na bazie jogurtów, bo o jeden i drugi mi bardzo smakuje.
Mhm.
I myślę, że takie ciasto na zimno robione będzie dobre.
Patrzcie, Becia mi zupę będzie gotować. Na starego grzyba, nie? A teraz pokażemy, co nam się udało zdobyć, co Becia wytargała z, z ukrycia.
No. Udało nam się, udało nam się.
czterdzieści dziewięć złotych.
Tak, czekaj, to zgaszę.
I nie trzeba było nic kupić.
Tak. Nie było, no, nie było czarnego, no bo to był, bo to był, bo to był już ostatni, więc...
No, bo ci wyleci. No bo były tylko dwa.
No pani tak mi powiedziała, ale nie wiem właśnie, czy pani powiedziała w ten sposób, że, że, był, że jeszcze były dwa, czy w ogóle były dwa.
Że jeszcze były dwa. No. Mhm. No, macie unboxing.
Tak.
Becia wam tu...
Zaprezentuję.
Becia się wam w całej okazałości zaprezentuje.
A ty gadasz głupoty.
Nie?
Nie. Ale malutki, faktycznie. Zaraz wydostaniemy tamtego i wam poru podam, zobaczycie.
No, tylko na razie tego rozpakujemy.
Bo podejrzewam, czekajcie, wyciągnę, że znów na jakieś święta, bo coś, one znów będą w promocji.
Mhm.
Tak, tak jak tamtego żeśmy kupili, tamtego kupiliśmy za zero złotych.
Mhm. No ale trzeba było zrobić zakupy duże.
Nie, nie, robiliśmy, to tak zakupy trzeba było zrobić, ale oni zwracali później to w bonie w ty, te pieniądze.
Tak. No to to samo. Ale trzeba było zrobić zakupy. Weź to przetnij.
Już, chwila.
A nie wszystko obedrzeć.
Chwila.
Tylko nie porysuj mojej maszyny. To wszystko jest moje.
A kto, kto jedna z was napisała, że musisz sobie założyć niebieską kartę.
Tobie, nie sobie.
A mi? <laughs> A ja myślałam, że tobie mam założyć niebieską kartę.
<laughs> Tak. Tak, mi. Co, ja sam się będę bił, tak?
No, a nie?
No.
A ja myślałam, że ty się sam siebie bijesz.
Tak. I tu jeszcze są.
<laughs> Ja krzyczę na niego i jeszcze będę go bić.
No, widzicie, to są groźby karalne.
Tak. Trzy, trzy razy dziennie będziesz dostawał, jak jedzenie.
Albo zamiast jedzenia, nie?
Albo, <laughs> o właśnie, widzisz? Widzisz? Sam wiesz najlepiej.
Aha, tu jest zabezpieczenie. Tam, gdzie się wodę wstawia.
Tak, to tak jak w tamtym.
Tam też było, nie?
Tak, też. Też.
I co tu jest koreczek?
Tak.
O.
Bo to jest filtr. Filtr, także pierw trzeba będzie samą wodę przepuścić.
Nie, naprawdę, za te pieniądze. I zaraz wam, tak, tak, i zaraz wam pokażemy właśnie, jak się różnią ten od tego właśnie starszego modelu, co mam.
Za pięćdziesiąt złotych. No to dobra.
No.
No.
I tak wygląda. Tak, więc albo go zostawimy w domu, albo, albo go weźmiemy na, na działkę, bo jest malutki, a na, a na działce mamy mało miejsca, także myślę, że na działkę będzie, a w sam raz właśnie, żeby sobie postawić kubek i zrobić szybko kawę.
Ale raczej weźmiemy sobie na działeczkę.
Bo ten w domu, co mamy, to on jest jeszcze na, na mleko. Czekajcie, czekajcie, niech go wyciągnę. Bo to nie?
Mhm. No różnica jest.
No jest, ale tam mamy, nie mamy aż tak dużo miejsca na tym. A tutaj mamy dość dużo miejsca, także znaczy tyle, że, że chyba z tym mlekiem tu zostawię, bo tak żeśmy myśleli, żeby ten wziąć na działkę, ale tak mówię, no ale gdzie my będziemy ten, kupować tam mleko i to trzymać, tak jak mleko trzeba jak najszybciej y, zużyć, bo mleko się szybko psuje, więc lepiej ten zostanie w domu, a ten pójdzie na działkę właśnie bez, tak, żeby się kawki napić.
Mhm. No, żeby kawki się napić. Herbaty, bo on też wodę samą grzeje.
Tak, czekaj, bo zaraz mi to spadnie. Także jest, jest w, w rozmiarze jest różnica.
No i ta duża.
Dobra. I będziemy teraz tamten przele, przelewać, bo trzeba w ogóle spróbować, czy on chodzi, bo w razie W to jeszcze byśmy, jakby coś tam było nie tak, to można oddać.
Mhm.
O, dobra. Tu jest max, max jest, dobra. Także ten będziemy mieli na, na działkę. A czekaj, ale jak to? A, tutaj chyba. Tak.
O, powietrze idzie.
Tak. I na razie zrobimy bez, bez kawy, co nie, żeby tylko woda przeleciała.
Mhm. Szklanka.
Szklanka. No.
A może być kubek.
Tak, bo, ale mówię, no to jest właśnie nam je lepiej trochę wody. Czekaj. Tu chyba. Czy to? O! O nie. I patrz, i na działkę będzie, a w sam raz.
Pstryknij jeszcze raz szklankę.
Tak mówisz? Tu.
Mhm. Tu, tu, tu.
Ja chciałam... A może nie, może nie można jak... Czekaj. Trzymaj to, bo trzeba otworzyć, żeby mi ten kubek nie wypadł.
Nie leci już.
Ale za mało chyba leci.
Dobrze leci.
Nie. E.
O, wyleciało powietrze znów. I tu widać, że jest powietrze, Artur.
No, teraz leci gorąca woda na herbatę.
Tak. O, wrzątek.
Gorąca, nie?
Nie, i ekstra właśnie.
Faktycznie na działce kawka, herbatka.
Tak. To będzie ekstra.
O. I możesz dać sobie drugi raz, trzeci, masz pełny.
Tak, tak, tylko że tu już woda się skończyła. No, wrzątek. Ekstra właśnie. Ekstra. Patrz, coś tutaj woda chyba na ten naleciała.
Mhm.
Czekaj, jak to? Aha, tutaj. A, jeszcze, bo tu jest jeszcze zakleję, patrz na to.
Wyleci ci zaraz ten plastik, o. Bo to jeszcze zaklejone jest to, co się wyciąga.
No, dlatego nie mogłam wyciągnąć. No. Nie, słuchajcie, naprawdę. Jak ktoś potrzebuje do małej kawy, a może do biura, o, gdzieś do pracy, co nie? Żeby ten właśnie mieć na, zamiast czajnika zrobić sobie i dobrą kawę, i herbatę.
Mhm.
O.
Dobra, to nie będziemy przedłużać. Będziemy się z wami żegnać.
Tak, żegnamy się, kochani.
Żegnamy się z wami.
My tu dalej jeszcze będziemy go eksperymentować.
Eksperymentować. Także trzymajcie się.
Tak.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa pa.
Pa, pa.